Żeby zdemontować drzwi, trzeba odkręcić te trzy śrubki. No i potem reszta jest na klipsach. Jak już odkręciliśmy śruby mocujące drzwi, no to reszta, tak jak mówiłem, jest na klipsach. Trzeba podwadzić ręką, lecieć dookoła, żeby wszystko puściło. Dobra. Teraz jeszcze ściągamy to. No. I jeszcze tutaj w Jimniaku jest na środku jedna. O, spinka. No i teraz całość będzie można wysunąć do góry. No, mamy zdjęte drzwi. Żeby, żeby teraz y, zacząć robotę z piankami akustycznymi, no w sumie z taką matą bitumiczną, no to trzeba to zdjąć. No i zaczniemy wyklejać środek i potem na zewnątrz. Jak zdjęliśmy tą folię fabryczną, to teraz należy odtłuścić całość w środku. No i z takiej maty z rolki po kawałeczkach całość od środka obkleić. Należy pamiętać, żeby nigdzie nie zachodziło to na szybę. Co jakiś czas należy spuszczać sobie szybę, zobaczyć, czy nigdzie nam nie wystaje ta mata, żeby po prostu szyba prawidłowo działała. No i maty powinny nachodzić na siebie tak około trzech centymetrów, żeby nam się potem nie pojawiały puste przestrzenie, jak zacznie głośnik pracować, one będą lekko drżały, to żeby po prostu nie było prześwitów do gołego metalu. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają już obklejone drzwi od środka. Widać połowę środka drzwi już mamy obklejoną. Teraz, żeby okleić drugą stronę, no to najlepiej zdjąć ten głośniczek. On też jest zamontowany, tak jak widać, na cztery śrubki, na trzy śrubki. No, no i lecimy dalej. No, jak odkręcimy śrubki, ściągamy. No i ta kostka jest do wypięcia. No, jak odpięliśmy kostkę, no to teraz nam się tu zrobiła przestrzeń na drugą rękę, także będziemy mogli łatwiej ten środek drzwi obkleić, gdzie jest bardziej zabudowany z tej strony. No, w tym momencie mamy drzwi obklejone w środku. Sprawdzamy, czy szyba o nic nie obciera.
No, widać, że ładnie schodzi. No i leci do góry. I teraz tak, w zestawie przeważnie mamy taki wałek. Jeżeli go nie ma, to dobrze jest sobie go dokupić. I całą matę jak najmocniej trzeba przykleić do drzwi. W tych miejscach, w których nie da się dojechać wałkiem, no to trzeba to po prostu zrobić ręką, no ale możliwie jak najmocniej trzeba ją dognieść do powierzchni, żeby ta mata wam potem nie odchodziła od drzwi i w nich nie latała, bo zamiast zrobić lepiej, to zrobicie jeszcze gorzej, jeżeli jej dobrze nie przykleicie. Teraz, żeby zdjąć klamkę, to tutaj mamy taki mały zacisk, trzeba go od środka wepchnąć palcem. No i tu już są takie zaczaski, takie trzeba wsunąć w tą stronę do siebie. Odczepiamy tu, tu i teraz możemy kłaść na zewnątrz. No, teraz musimy tutaj wyciąć dziurę, żeby nam przeszła klamka. No i obciąć wszystkie nadmiary, żeby nie wystawało to poza e, obrzeg naszego boczka.
Jak już mamy boczek wycięty, żeby nam nic nie wystawało, no to trzeba będzie tu zrobić dziurę, w tym miejscu na głośnik, no i resztę wałkiem zrolować. Żeby zamontować głośniki na dole, no to tutaj trzeba odgrzebać te trzy otwory spod yy, bitumitu. No i bierzemy te podkładki, zakładamy je w taki sposób. No i już przykręcamy głośniczek. Ja będę brał głośniczek trzynastkę, trzynaście centymetrów. Oryginalnie była dziesiątka, więc jeszcze u mnie będzie jeszcze dystans M D F-u. No też wam pokażę, jak to założyć. No a u góry będzie jeszcze dodatkowy tweeter, więc ja to zostawiam na później. No i pokażę wam dalszą część. No, tutaj mamy ten górny element drzwi. On był tu. No i będę wmontował w nim teraz taki oto gwizdek. To jest z J B L-a tweeterek. I myślę, że się sprawdzi. No. Teraz obok muszę wywiercić dużą, dużą dziurę, no żeby przerzucić te kable. No, jeszcze jak widać brakuje.
Jak już nam kable weszły, no to puszczamy śrubkę przez otwór, który planowaliśmy. I jeszcze bierzemy sobie tą podkładkę z zestawu. Jak będziemy dokręcać, to ona nam tu dociągnie całość. No i jak widać, tutaj nam się zblokowała ta podkładka. No i teraz wystarczy założyć to. Przyciągamy kabelek do końca. No, przekręcamy w prawo, no i powinno się odtrzasnąć. No i już mamy ładnie zamontowane. Jak już mamy to zamontowane na tym, no to bierzemy kabelek, ten czerwony, i przepuszczamy przez tą dziurę, żeby nam zszedł niżej, no żeby się połączyć z głośnikiem, który idzie w drzwiach. Wtedy nie musimy ciągnąć wiązki przez e, całe drzwi do radia. Wyciągamy sobie kabel tweetera dołem, wyciągamy głośniczki. No i teraz trzeba uciąć tutaj, tu odizolować całość, żeby je skręcić ze sobą i potem zalutować je razem z głośnikiem. No, tutaj mamy wstępnie skręcone kabelki, potem będziemy lutować do głośnika. Minus jest tutaj niebieski, plusik jest biały w oryginalnej instalacji w Jimniaku. No, a teraz zabiorę się za montaż e, dystansu, który będzie szedł tutaj, żeby zmieścić głośnik trzynastkę, bo dziesiątka była płytko. Teraz bierzemy sobie dystans, bierzemy głośnik, no i wiercimy w tych otworach, żeby nam pasowały potem otwory w drzwiach. Delikatnie najpierw sobie znakujemy. Jak już wywiercimy otwory na wylot, bierzemy większe wiertło, nawiercamy sobie tutaj w tych trzech miejscach, żeby nam śrubka weszła głębiej. O, tak przygotowanego M D F-a bierzemy i staramy się trafić w te trzy otwory, które są. No, takimi dłuższymi śrubkami. Mamy już zamontowany dystans. Teraz będziemy lutować głośniczki. Głośniczki mam takie. Jest to J B L Stage pięć dwa cztery.
R M S trzydzieści pięć watów. Myślę, że wystarczy takiego małego autka. No i teraz po prostu robimy sobie tu cztery dziurki, żeby nam się to łatwiej wkręcało. No i przykręcamy na śrubki. No teraz, jeżeli nam zostały jakieś klipsy z tych drzwi, no to trzeba je wyciągnąć. Ja o tym niestety zapomniałem, musiałem tu wygrzebać jednego i tu jednego. No ale można to było zrobić oczywiście przed klejeniem maty. No teraz przyczepiamy na miejsce naszą klamkę. Tu trzeba zrobić dziurki i tu dwie. Wszystko mamy na miejscu, no to montujemy boczek. No i przyczepiamy te trzy śrubki. No, całość zamontowana. Jak widać, tweeterek wygląda schludnie, fajnie. No, na dole w sumie wygląda jak oryginał. Nic się to nie różni, bo wszystko się schowało. No, także dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji. No i oczywiście śledźcie nas na Instagramach, to się dowiecie o nowościach. Dzięki, cześć.